Hej, hej, hej! Dzisiaj pokażę Wam recenzję książeczki pani Ewy Bauer Chcę żyć inaczej. Książeczkę mam od wydawnictwa Replika z premierą dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Naprawdę wspaniała. Słuchajcie, jest to tom czwarty cyklu, jak widzicie, Tułacze życie. No a ja y, dopiero ją właśnie poznaję. <laughs> Jest to moja y, pierwsza styczność y, z tą serią. Wiem, że jest to kontynuacja nawet po treści, gdyż no, rozpoczynając czytanie mamy też y, trochę wspomnienie takich jakby wcześniejszych wydarzeń. Na szczęście na pierwszej stronie jest też grze, y, drzewo <laughs> genealogiczne, więc no, w sumie możemy się tutaj nawet rozeznać, kto, kim, dla kogo jest. I tak cała pozycja napisana jest w dość mm, nawet takim ciepłym stylu. Wszelkie niepokoje nie bywają tutaj dramatyczne, tylko bardziej takie stłumione. Bywa, że za sprawą niedogadania między bohaterami następuje e, takiego, wiecie, pewnego rodzaju cisza, że naprawdę chwilami atmosferę to można kroić nożem. Błahe sytuacje rosną wtedy no, do sporej rangi. Postacie, które e, zauważyłam, że jeżeli już są tutaj dłużej, czyli od tych wcześniejszych tomów, jawią się bardziej jako imię, jako jakiś tam kolor włosów, czy, czy po prostu no, cała postura, ale te, które się tutaj e, pojawiają, mamy właśnie bardzo dobrze opisane, nawet trochę z charakteru, z wyglądu i, i tak naprawdę kim tutaj są. Rozdziały są bardzo równe, różne, bywają trochę dłuższe, czasami bardzo krótkie, ale każdy z nich zakończony jest pewną niewiadomą. No, opowieści potrafią porywać nasze serca, gdyż no, cokolwiek ona nie przedstawia, to w takim trybie bardzo emocjonalnym. I tak niby tutaj cała rodzina, która zebrała się na pogrzebie, jest w żałobie, ale jakoś tak tego większego smutku tutaj nie widać. Nawet autorka sugeruje e, za sprawą narratora, że tak naprawdę chyba pogodzili się tutaj z nieuniknionym i wiedzą, że no nie ma co się smucić, bo nic na to nie poradzą. Widać też, że nie trzymali ze sobą bliskich kontaktów, chociaż są wielką rodziną. No, niektórzy tutaj nawet jakby tak znali się tylko i wyłącznie ze słyszenia, nawet sami to podkreślają. Jednak jedna osoba wygłosiła tutaj bardzo ciekawą mowę. Chciała, żeby każdy z nich zaczęło się szanować, mieli pozostać blisko siebie i wzajemnie się wspierać. I tutaj dla większości życie w wierze było bardzo ważne. Całą sytuację opowiada nam narrator, więc no, też niekiedy dwojako można trochę zrozumieć ten jego przekaz. Powiem Wam, że mm, co by tutaj, jakby Wam to określić, cokolwiek tutaj nie czułam, nie czytałam, to jakoś tak zawsze był taki dosyć spory niepokój, gdyż tak naprawdę, no, jeżeli on nam to przekazuje nawet jakieś tam wiadomości, czy jakieś sensacje, to nieraz bywało tak, że powiało, wiecie, takim chłodem, że, że czujecie, że coś się tu może wydarzyć.
Spodobała mi się tutaj mm, taka dosyć dalsza sytuacja, kiedy jedna z kobiet podkreślała tutaj swoją miłość do dzieci. Wiecie, dla niej nie było ważne, czy to dziecko jest jej, czy kogoś innego. Każde traktowała tutaj z szacunkiem i miłością. No, niektórzy faktycznie traktowali też tutaj pociechy jako, wiecie, taki dodatkowy balast i wręcz wciskali je innym, żeby tylko sami nie musieć z nimi być. No, niestety, jak same dzieci się na tą sytuację zapatrywały, no nie było tutaj opisane. Prawdopodobnie na wielkie szczęście, bo byłoby jeszcze bardziej wzruszająco. Wiecie, ważną osobą tutaj będzie Zuzanna, która wręcz pragnie tej samodzielności. Nie chce być takim popychadłem i tak naprawdę nie chce być brana za gorszą, tylko ze względu na to, że jest kobietą. Wiecie, kiedyś było tak, że kobieta niezbyt miała wiele do powiedzenia, to mężczyzna rządził. Ale ona chce, żeby to wszystko się zmieniło. No i gdy tylko wyjedzie, to powiem Wam, że reszta historii zmieni się tutaj diametralnie. Wychodzi na to, że nic, ani nikt tak naprawdę nie ma wpływu na uczucie, które no, zrodzi się w tej książeczce niespodziewanie. Nie chcę tutaj większych spoilerów Wam dawać, bo cokolwiek bym nie odniosła się do tego uczucia, które będzie się tu budowało, to, to domyślicie się, jak to dalej się potoczy, więc więcej nie powiem. Niemniej ta książka jest bardzo interesująca, ale jakoś tam wiecie, no lepiej może czytać ją od części pierwszej, gdyż mówię, czasami mamy to, co było wcześniej i tak naprawdę no nie mogłam tego pogodzić. Podobało mi się to, tutaj Wam pokażę właśnie to drzewo genealogiczne, gdzie wiecie, czasami mamy tylko z imienia bądź z nazwiska podkreślone, kto kim jest i, i tak naprawdę no, trzeba było tutaj zerknąć, żeby dowiedzieć się, kim była dla tej osoby, kim ten ktoś był. No, tu widzimy, że niektórzy posługują się tutaj tak jakby mównością, że no jesteś moim kuzynem, kuzynką z tej czy z tej strony, ale tak naprawdę kto jest tam wyżej w tym drzewku, to nie wiemy. Więc tutaj jeżeli w to zerkniemy, to automatycznie jesteśmy na bieżąco i możemy to sobie w historii poukładać, a kiedy już ogarniemy to, kto na jakiej skali kim jest, to już historia, powiem Wam, że płynie. Podejrzewam, że większym jakby takim wstępem, wprowadzeniem do tej serii był właśnie tom pierwszy, dlatego polecam czytać od pierwszej części, gdzie tam z pewnością jest tam po kolei mniej więcej to opowiedziane, a tutaj tak naprawdę jesteśmy tak jakby w jednym wielkim pliku tych całych wydarzeń, gdzie jest pełno osób. Mamy przedstawienie, ty jesteś ty, ty jesteś mniej więcej ty, no ale muszę tutaj zerknąć, bo tak naprawdę nie wiem, czemu mają do siebie spory, nie wiem, czemu się wcześniej nie wydywali, byli wielką rodziną, ale tak naprawdę jeden do drugiego mówi, wiele o tobie słyszałem, jak to? No rozmawiali, że jesteś taki i taki, a w sumie wydajesz się całkiem w porządku. I wiecie, takie no, no stosunki były niekiedy dla mnie tutaj takie tajemnicze, więc no polecam czytać od części pierwszej. Może uda mi się kiedyś to zrobić, e, może nie, nigdy nie wiadomo, powiem Wam, że <laughs> co w życiu może spotkać. Często jak mnie znacie, to wiecie, że sięgam po książki z osobnych tomów, żeby zobaczyć, jeżeli książka mnie wciągnie, to wtedy zaczynam serię od początku.
Ale z uwagi na ostatni mały czas, jakim dysponuję, <laughs> no to niekiedy nie zawsze uda mi się tak zrobić. No ale w planach oczywiście cała seria u mnie jest. Także ja się z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa!